Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzieci, nie miłujmy słowem, lecz miłujmy czynem i prawdą. Słowa z listu świętego Jana, które możemy przeczytać w dzisiejszym formularzu mszalnym, informują nas o tym, że ten, kto mówi, że kocha Boga, ale nie kocha drugiego człowieka, sam siebie oszukuje i nie ma w nim Bożej miłości. A czymże jest miłość, jeżeli nie ofiarowywaniem, spalaniem się właśnie z tego uczucia, ale przede wszystkim także intelektualnym przylgnięciem do prawdy, którą jest sam Bóg. I właśnie ze względu na tego Pana Boga, święty Jan w dzisiejszej lekcji poucza nas o tym, że mamy kochać drugiego człowieka. W dzisiejszy dzień wspominamy dwóch świętych mężów bożych. Świętego Kamila, który mimo tego, iż do dwudziestego piątego roku życia prowadził życie hulaszcze, miał dużo pieniędzy, to jednak kiedy spłynęła na niego łaska Boża, miał się po prostu popłakać, ponieważ właśnie ten ogień Bożej miłości miał wypalić w jego sercu to wielkie pragnienie pójścia za Panem Jezusem. I od razu, wraz z chwilą swojego nawrócenia, właśnie wtedy, kiedy jesteśmy jak ten gorejący ogień, święty Kamil od razu postanowił pójść do kapucynów, zapytać się, czy może wstąpić w ich szeregi, czy może zostać wraz z nimi rycerzem Chrystusa. Owszem, zostaje przyjęty, ale nie na długi czas, ponieważ jego głównym powołaniem okazuje się potem służba wszystkim tym, od których ludzie uciekają. Służba w szpitalu, wszystkim trędowatym, wszystkim chorym ludziom, czyli wszystkim tym, których współczesny człowiek nawet by nie chciał widzieć, nie chciał w ogóle by nawet wiedzieć, że takie osoby istnieją. Święty Kamil niesamowitą pociechę serca doznawał, przebywając wśród wszystkich tych ludzi, ponieważ służył im jako samemu Chrystusowi Jezusowi. I także w późniejszym okresie przyjął święcenia kapłańskie. I pokazuje, że kapłaństwo to nie tyle, że zaszczyt, chociaż wiadomo, że jest to przywilej ponad wszystkie inne przywileje, nawet większy przywilej niż władanie państwami tego świata, bo ono mija wraz z tym życiem i wraz z tym światem. Natomiast kapłaństwo zostaje nieprzemijające i mimo tego, iż jako kapłan wyżej był jeszcze tym bardziej od tych wszystkich, których nawet społeczeństwo widzieć nie chciało, to on umywał im nogi, to on się nimi zajmował i to on przeprowadzał ich na drugi świat. Natomiast błogosławiony Szymon znany był także ze swojej postawy umiłowania wobec Eucharystii, którą także ochoczo zanosił innym. Różni tych świętych tylko dwa wieki różnicy, ale jednak mamy tutaj jeden cel. Tym celem jest Bóg i zaniesienie Go wszystkim innym ludziom. Zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii poucza nas, że jeżeli wypełniamy wolę Bożą, to jesteśmy Jego przyjaciółmi. Bóg nazywał nas w Starym Testamencie sługami. Nawet nie tyle, że nas, co Izraelitów, bo my pochodzimy z pogan. Dla Pana Boga poganie byli, można powiedzieć, obcy, bo On tylko umiłował jeden lud, z którego, jak pouczają nas katechizmy, Miał się rozwinąć taki zalążek Bożej nauki, który poszedł potem na cały świat. Lud Izraela jest zapowiedzią tego, iż zbawienie będzie dostępne dla wszystkich innych pozostałych. Dwunastu patriarchów wskazywało na dwunastu apostołów. Ale prawa Starego Testamentu, mimo tego, iż dla człowieka były trudne, sam człowiek nie mógł podołać im wszystkim, ponieważ nawet święty Paweł napomina nas, iż jeżeli łamiemy jedno przykazanie, to tak naprawdę jakbyśmy wszystkie inne pozostałe łamali. Nawet jeżeli nie cudzołożysz, ale kradniesz, jesteś winien wszystkich innych przykazań. Dlatego spełnieniem tego wszystkiego jest miłość. Miłość, która jest nie tyle, że uczuciem, miłość, która jest przede wszystkim intelektualnym przylgnięciem do prawdy i wdrażaniem tej prawdy do swoich własnych czynów, do swojego życia. I ta prawda ma nas odmieniać, ma nas nawracać, to znaczy, że nasze życie będzie się zmieniać o sto osiemdziesiąt stopni. Zobaczmy, że przed naszym nawróceniem, a pamiętajmy o tym, że codziennie musimy się nawracać, no bo skoro codziennie grzeszymy, skoro codziennie ten proch mamy na naszych nogach, powinniśmy właśnie uciekać od tego, co jest przyziemne, a wznosić się na takich duchowych skrzydłach do nieba. Pamiętajmy, że oprócz tego codziennego nawrócenia musimy dawać codzienne świadectwo tego, jak Bóg przybliża nas do życia w miłości. Człowiek szuka miłości we współczesnym świecie, ale szuka jej tam, gdzie jej nie ma. W norze szatańskiej kobry. U tych, którzy najczęściej mają na swoich ustach slogan miłości, ale ta miłość polega wedle nich na brudnym wykorzystaniu człowieka, na żerowaniu na jego seksualności, na tym, aby go upodlić, zezwierzęcić i uczynić z niego takiego bożka. Ale to jest pycha, tu nie ma miłości. Pamiętajmy, że tam, gdzie jest brud, tam, gdzie jest nieczystość, tam nie ma miłości. A gdzie jest miłość? Święty Paweł poucza nas w pierwszym liście do Koryntian, gdzie miłość wzajemna i dobroć. Ale co to znaczy miłość wzajemna? To znaczy taka miłość, która nie żywi wzajemnej urazy, która zawsze wybacza, która zawsze jest otwarta na drugiego człowieka. I nie tylko oczywiście chodzi mi tutaj o słowa, bo to na samym początku wypomniałem, że święty Jan mówi, aby nie miłować tylko słowem, ale czynem. Co, co to znaczy miłować czynem? To znaczy być wszystkim dla wszystkich, aby choć niektórych do zbawienia doprowadzić. Wszystkim dla wszystkich byli święci, których wspominamy w dniu dzisiejszym. Dlatego oni są świętymi. Człowiek ma aspiracje, jednak te aspiracje dotyczą typowo spraw przyziemnych. A naszym największym pragnieniem powinno być zjednoczenie się z Bogiem i dawanie tego Pana Boga innym. Ale jak to możemy zrobić, skoro nie chcemy być tymi świętymi? A tylko święci będą zbawieni. Święty Jan Chryzostom miał powiedzieć, że jeżeli na tym świecie nie staniemy się świętymi, to w ogóle nie wejdziemy do nieba. Zobaczmy, że pierwsi chrześcijanie byli nazywani przez świętego Pawła także świętymi. A co to znaczy greckie słowo hagios, czyli święty? Oddzielony, nieskalany. A więc jeżeli ktoś chce prawdziwie być przyjacielem Chrystusa, To musi być po prostu nieskalany. To znaczy, że musi być oddzielony od wpływu tego świata. To znaczy, że musi żyć w czystości. To znaczy, że musi dawać wyraz tego, co mówi słowami, także i swoimi czynami. To znaczy, że musi wypełniać on słowa Pana Jezusa. Nikt nie ma większej miłości, niżeli ta, jeżeli ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Czy oddaje życie za przyjaciół? A nawet i zobaczmy, że święty Paweł pisze w liście do Galatów, że któż by się wzbronił umrzeć nawet i za sprawiedliwego, a tymczasem Chrystus umarł nawet i za niesprawiedliwych. Zobaczmy, że nasza postawa jest bardzo często także i egoistyczna. Nie widzimy nic poza czubkiem własnego nosa i to jest także postawa wypływająca z naszej pychy. Podczas gdy święty Jan od krzyża mówi, że prawdziwa miłość polega na dźwiganiu krzyża. A ten krzyż może być krzyżem kogoś innego, nie tyle, że twoim. Bo to nie ty masz tyle, że potrzebować jakiegoś Cyrenejczyka, co sam masz się stawać Cyrenejczykiem dla innych. Kiedy ostatnio komuś pomogłeś? A może ty byłeś ostatnio czyimś krzyżem? Może to ty byłeś tym, który odrzucił krzyż i uciekł w tłum, bo okazało się to dla ciebie za ciężkie. Ale Chrystus nawet kiedy upadł pod krzyżem, On wstawał i szedł dalej. Twoim krzyżem może być, załóżmy, jakiś rodzic. Twoim krzyżem może być jakiś nieprzyjemny osobnik w twoim życiu. Twoim krzyżem mogą być jakieś nieprzyjemne okoliczności, w których żyjesz, warunki, czy inne osoby, którymi się otaczasz. Ale ty odrzucasz ten krzyż, czy jednak go dźwigasz? Czy jednak dajesz przez to świadectwo miłości, że nie odtrącasz drugiej osoby? Bo zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus nie chciał nawet i Judasza potępiać. To Judasz sam siebie potępił. Judasz sam siebie poszedł powiesić. Pan nasz Jezus Chrystus po to ma otwarte rany na dłoniach, aby to było dla nas znamieniem, iż On nie odrzuci, nie odrzuci nigdy wszystkich tych, którzy do Niego będą chcieli się uciec. Czy uciekamy się do Pana Jezusa, czy jednak poszukujemy pomocy i ewentualnej ucieczki w człowieku? A przecież prorok Jeremiasz mówi, przeklęty mąż, który pokłada ufność w człowieku. Nie pokładajmy ufności w innych ludziach, ale zawsze zwracajmy się do serca Pana Jezusa. Nie zapominając, że miesiąc lipiec jest także miesiącem poświęconym Jego najdroższej krwi. Kiedy ostatnio obmywałem swe szaty w krwi baranka, tak można powiedzieć, cytując Apokalipsę, to znaczy kiedy ostatnio żałowałem za moje grzechy, czy żyję charyzmatem Chrztu Świętego i jak często się spowiadam. No i spowiedź to też może być, że tak powiem, taki pobożny nawyk. Co z tej spowiedzi w końcu wynika? Bo ta spowiedź ma nas przemieniać. Spowiedź to nie jest rozmowa z psychologiem o tym, co mi się udało, co mi się nie udało, ale spowiedź jest uprzedzeniem twojego własnego sądu. Czy gdybyś dzisiejszej nocy zasnął i miał się nie obudzić, jak uważasz, dokąd byś trafił? Czy może byś trafił do nieba, może do piekła, a może i do czyśćca? Oczywiście, jeżeli my sami siebie będziemy sądzić i sądowi nie podlegamy, mówi święty Paweł, bo Bóg mierzy swój sąd miarą sądu, jaki my mamy wobec siebie i drugiej osoby. Jeżeli potępiłeś drugą osobę, to znaczy, że nie miałeś wobec niej miłosierdzia. Jeżeli odrzuciłeś drugą osobę w swoim życiu, to miej tą pewność, że Bóg także i ciebie odrzuci. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Święty Kamil, wspominany przez Kościół w dzień dzisiejszy, dlatego stał się świętym, że nie odrzucał tych wszystkich chorych, tych wszystkich, których nikt nie chciał.
A czy ty chcesz każdych ludzi, których Bóg stawia na drodze twojego życia? Czy jednak ty masz swój ideał człowieka, można powiedzieć, nawet nawiązać do takiej eugeniki, że zbrodnicze ideologie zawsze też miały jakiś ideał swojego człowieka i za wszelką cenę, nawet kosztem eliminacji tych, których społeczeństwo nie chciało, które musiało utrzymywać, dążyło do tego, aby powstał taki człowiek, który jest nierealny, bo to jest ktoś idealny, a my jesteśmy wszyscy grzesznikami. Nie zapominajmy, że Kościół jest święty, ale składa się z grzeszników. Dlatego nie możemy z niego wszystkich wyrzucać, ale musimy do niego wszystkich przyprowadzać. Niechaj postawa wypływająca z miłości naszego serca, to znaczy ofiarowywanie się, aby inni mogli przez nasz przykład dotrzeć do prawdy, a ta prawda ich wyzwoli z grzechu i uczyni świętymi dziećmi Kościoła Bożego. Niechaj ta prawda przemienia nasze życie i będzie zawsze taką postawą Cyrenejczyka wobec innych. Dźwigajmy krzyże, nie odrzucajmy go. Nigdy ludzi nie odrzucajmy, ale zawsze ze względu na Pana Boga ich kochajmy.